4, 3, 2, 1. Start. 5 lewy wypuść długi, podwójny. Z hamowaniem do opór prawy za żywopłot bardzo wąsko. 80. Hamowanie 2 plus lewy długi zać. 80. 3 prawy może ciąć i 40 z hamowaniem 2 lewy ciąć. Do 3 prawy środkiem. 150. 5 prawy przytnij do 5 lewy śmiało i 150 łukiem. 5 prawy przy budynku 120. Przyhamuj 6 lewy do 6 prawy przez szczyt i 40 hamowanie 5 minus w siodle. 5 minus w siodle, 80, za szczytem 10, 5 prawy krótki nie ciąć, 80, nie ciąć, 6 lewy przytnij 80, hamowanie 3 lewy na główną wypuść.
Daj głośniej trochę.
Dobrze?
Tak.
5 minus prawy śmiało i 300. Hamowanie opór prawy wąsko z uwagą syf. Opór prawy wąsko z uwagą syf. Lewy max nie ciąć. 53 lewy syf. Nie śpiesz środkiem. Tu 80, prawy max. 80, hamowanie opór lewy wąsko śmiało, równa zewnętrznej. 56, prawy max i 200. 6 lewy przytnij max 120. Prawy max przez szczyt śmiało 70 przed szczytem hamowanie i 33 plus lewy zły. 3 plus lewy zły. 80 i prawy do 4 plus prawy przytnij. 50 lewy max w prawy do lewy max z hamowaniem od lewego słupa 50 opór lewy zły. Opór lewy zły. Do opór prawy. 300. Przyhamuj 4 lewy przytnij przez szczyt z uwagą do 5 prawy. Do 4 lewy krótki 100. Hamowanie 3 prawy środkiem przytnij 3 prawy 50 przez szczyt. Przyhamuj 3 minus lewy środkiem trzymaj. Do 5 prawy przez szczytem hamowanie odciąża 20 opór lewy. Ślisko, ślisko. 4 prawy przez szczyt przyhamuj 3 lewy na most. 3 lewy na most. 50, 5 lewy wypuść do 2 lewy na główną unosi, unosi. 300.
Lewy max prostój 80, 6, lewy max w lesie, może wilgotno 80, szczyt środkiem max za szczytem dobija w siodle 85, prawy przytnij 150, prawy max trzymaj do lewy max prostój na szczyt, przez dwa szczyty prawą 85, prawy w lewy max w siodle, do 6 prawy prostój, lewy w siodle, 6 prawy prostój, 3 prawy przytnij w górę, przytnij w górę, do 4 prawy, 5 lewy prostój wypuść, 70, 3 plus lewy prostój śmiało, do 5 minus przez szczyt odciąża i 200 do horyzontu, 100 lewą i hamowanie opór prawy szybki na główną, 100, przyhamuj 5 minus prawy z drogi odciąża 120, lewy maxi 300, hamowanie opór prawy z drogi na znaku, 100 do szczytu, za szczytem 120 i hamowanie 3 plus lewy, środkiem śmiało ciąć, 185, lewy prostój 80 z hamowaniem 4 lewy ciąć, 4 lewy ciąć, do 4 minus prawy długi trzymaj, długi trzymaj, 4 minus, 50 za szczytem 200 łukiem śmiało, do lewy końcem hamowanie 4 lewy wcześnie, do 5 prawy prostój, 4 lewy wcześnie, do 5 prawy prostój, prostój i 120 za szczytem 100, 5 prawy ciąć i 100, 5 prawy ciąć 100, lewy z hamowaniem za szczytem 55 minus prawy ciąć i 200, 5 minus prawy ciąć i 200. Hamowanie dobija 4 prawy 20, opór lewy na główną, ślisko, ślisko. 250. 5 minus prawy nie śpiesz i 300. Do trzeciego szczytu. Za szczytem 5 prawy max i 250. Hamowanie 4 plus lewy, bardzo późny, śmiało. Bardzo późny, śmiało. 4 plus, 150 łukiem do szczytu, za szczytem 50, hamowanie 4 prawy, krótki do lewy max wypuść. 5 lewy do prawy, przez most, uwaga deski, uwaga deski. Do lewy prostój. 2 plus prawy, 2 plus prawy, ciąć, trzymaj. Do 4 lewy. 30 hamowanie, przejazd przez brud, ślisko. 5 lewy na szczyt i 5 prawy błoto nie ciąć. 5 prawy błoto nie ciąć. Do 6 lewy, przez szczyt śmiało 50, 6 lewy, nie śpiesz. 80, 5 prawy i 100. Przyhamuj do 4 lewy krótki, 4 lewy krótki. I 100.
Prawy max wypuść 80 i 6 prawy max 80 do 4 plus lewy wypuść, do 4 plus lewy, do 4 plus lewy i 54 prawy długi na błocie z uwagą, 50 hamowanie, 2 lewy dziury, 2 lewy dziury. Do 2 prawy, bardzo ślisko z uwagą, 50 prawy na szczyt, zostań 20, opór lewy późny na drogę, opór lewy późny na drogę. 60 lewy na szczyt, 80 prawy max, 70 do szczytu i przyhamuj od szczytu, 4 lewy przytnij, nie śpiesz do 4 prawy błoto, do 5 lewy nie ciąć, 5 lewy nie ciąć, 120 i hamowanie od szczytu 5 minus prawy przez szczyt do 5 minus lewy z uwagą, 54 plus lewy środkiem, 4 plus i 200 prostój, hamowanie 4 plus prawy nie śpiesz na szczyt, 4 plus na szczyt, 120, 5 lewy zostań do 5 prawy, w lewy max i 200. 5 minus lewy nie śpiesz, zostań do 5 minus prawy długi zacz na szczyt. Z hamowaniem przed szczytem do 4 plus lewy unosi zły. 4 plus lewy unosi. 150, 4 lewy nie śpiesz środkiem 70, 4 plus prawy 80 i 4 prawy 80. 80. Aż olej chyba tu się <laughs> przesunął, bo się powłączało wszystko.